Część trzecia, mówiliśmy o matrycy kompetencji, mówiliśmy o ścieżkach edukacyjnych, teraz powiemy o edukacji organicznej. Czym jest edukacja organiczna? Jeżeli do organizmu porównamy na przykład instytucję czy może przedsiębiorstwo, które ma mniejsze części, takie jak komórki, a w tym przypadku reprezentacją komórki w przypadku tej organizacji byłoby na przykład dział albo grupa robocza. Zawsze tam jest lider. Lider ma możliwość selektywnego udostępniania kursów czy materiałów edukacyjnych, dzięki temu wspierając swoich podopiecznych czy podwładnych, a każdy z podwładnych może jednocześnie liczyć na wsparcie ze względu na to, że przełożony jest w stanie analizować dane statystyczne i wyniki ewaluacji, wiedząc o tym, nad którymi kompetencjami trzeba pracować oraz identyfikując te kompetencje, które są najlepiej reprezentowane, dzięki temu wspierając na przykład daną osobę, jeżeli chodzi o jej ścieżkę kariery zawodowej. Mam nadzieję, że widząc to, wiesz o tym, że przedsiębiorstwu zależy na rozwoju Twoich kompetencji i mam nadzieję, że to też było przydatne. Zatem zapraszam, zaobserwuj po więcej.